Siemaneczko, witajcie w drugim odcinku FnAf 1 noc... No, noc druga. No dobra. Jak widzicie, tutaj mam custom nighty i takie. Zresztą ja tam pokazywałem. A więc dobra, teraz robię chwilowe cięcie i dołączamy do gry. I chciałbym jeszcze powiedzieć, że dopiero teraz mi się przesłał, czyli dzień po nakręceniu filmik. Dobra, no to zaczynamy. Dobra, jesteśmy już w grze FNAF. Dobra. Bo nie już się rusza. Czekajcie chwilę. No. Gabcio Bonnie. Dobrze! Go tu nie będzie. Nie ma. Gabcio Bonnie. Nie. Pierwsza w nocy. Boję się. Miałam różne programy na nagrywanie twarzy. Jeszcze poszukam. I może będę na tych programach właśnie Kurde, tu nie ma marionetki. Zapomniałem. Jakby co, to mam Custom Night w dwójce. Mogę to nawet nagrać i sobie nagram jeden Custom Night na przykład. Naprawdę to lepiej wygląda chyba niż w jedynce. Serio? Tylko Bonnie się rusza pierwszy. Dobrze, a więc sytuacja pod kontrolą w drugiej nocy. Z drugim. Ja to przesunę do góry nagrywaczkę. Proszę zobaczyć nagrywaczkę. O, zamiast cupcake'a. Nie wiem, czy to nagra. Dobra. Nie, my to odsuniemy na o tak wyżej. O. No, możemy. No ciągle tu stoi sytuacja. Oj! Ten już się zaczyna ruszać. Od której się rusza Foxy? Chyba od pierwszej też, czy? Bo Freddy nie. Dobra, wszystko pod kontrolą. Wow, jak wolno. Dobra. Chica się wreszcie ruszyła. No okej, na razie sytuacja pod kontrolą. 50%, wszystko jest okej.
Fajne. Kurde! Jest! Udało się. Foxy, niestety! Coś ci nie wyszła dzisiejsza grajka, co? Się trochę przestraszyłem, przyznam szczerze. Chica! Dobra. Się dzieje. Foxy wystawiały petynę. Jest, wygrałem! Dobra, malutkiego stresa miałem w drugiej nocy. A więc do widzenia, to by było na tyle w tym odcinku, więc siemanko.